Szukasz solidnego i trwałego ogrodzenia dla swojego domu? Wybierz sztachetki metalowe od sztachetki.pl. Postaw na jakość i niezawodność. Postaw na www.sztachetki.pl.
Witam serdecznie z Krakowa. Jesteśmy po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą Silesian MMA 15, a ze mną jeden z bohaterów, głównych bohaterów jutrzejszej gali, Grzegorz Szulakowski. Grzegorz, który niedawno został radnym.
Witam przede wszystkim Ciebie, witam Twoich widzów i witam swoich fanów. Zostałem radnym, udało się oczywiście otrzymać mandat radnego, czyli jakby zaufanie mieszkańców miasta Namysłów. Było bardzo dużo startujących na to stanowisko, ale ludzie mi zaufali. Po prostu chyba mnie znają, zaufali mi. Nie mam zamiaru tego zaufania zbezcześcić i będziemy robić konkretną robotę.
Ja ogólnie obserwuję często twój profil i ty bardzo kładziesz nakład swojej pracy po prostu w sport, że młodzież wyciągać też z tych złych stron życia, bo wiadomo, sport pomaga, mi pomógł, tobie pomógł, kto zna twoją historię, to też wie o tym dokładnie. Także no naprawdę działasz dobrze i myślisz, że jako radny będziesz chciał jeszcze bardziej iść w tym kierunku, czy też rozwijać inne gałęzie?
Wiesz co, ja jako właśnie ten przedstawiciel sportu Namysłowa chciałbym bardzo mocno iść w dzieci, ponieważ myślę, że to jest jeden z takich głównych priorytetów. No młodzież po prostu, to jest przyszłość naszego miasta i w nich powinniśmy inwestować, organizować im jakieś fajne eventy, tworzyć jakieś fajne miejsca spotkań po to, żeby ta młodzież po prostu nie przychodziły im do głowy jakieś dziwne pomysły. Wiadomo, miasteczko Namysłów jest bardzo małym miasteczkiem i można tam szybko zabłądzić.
Jutro walka w grapplingu, teraz wiadomo, będziesz radny, będziesz miał troszeczkę więcej obowiązków, ale czy jednak będziemy mogli cię jeszcze zobaczyć w sportowym MMA albo nawet w tych freakowych organizacjach?
Tak, no jeszcze wiąże mnie kontrakt z Prime'em. Teraz radny Szulakowski, <laughs> Freak Fighter. Mam nadzieję, że zobaczycie mnie już 27 czerwca. Mam fajny performance na to wszystko teraz. Oczywiście jestem radnym, więc w tą stronę będę szedł. I co? Jak najbardziej. Mam nadzieję, że zobaczycie mnie 27, ale no wiesz, ja już jestem jakby po swoim piku bardzo dawno. Jestem prawie już mam 40 lat. Kości skrzypią, trzeba oliwić. Ale chciałbym jeszcze stoczyć jedną walkę na zasadach zawodowych. Chciałbym, żeby to był Marcin Wrzosek. Myślę, że była to bardzo fajna walka, 3 razy 5 minut, łokcie oczywiście na zasadach, jak powiedziałem, zawodowych. Czy to będzie KSW, czy to będzie Prime, czy to będzie Fame MMA, czy to będzie inna gala. Nieważne, chciałbym po prostu swoją zawodową karierę zakończyć zawodowym zawodnikiem na zawodowych warunkach.
Marcin Wrzosek, jest między wami jakiś konflikt, czy to jest wyzwanie takie po prostu czysto sportowe?
Słuchaj, no coś tam kurde chodzi, gdera, że może mnie zbić, no to ja mogę Wiesz, rzucił karty, ja sprawdzam. Teraz dzwoń tam do Fejma i niech dzwonią do mnie, jestem otwarty.
Ostatnio widziałem, że tam Zadyma z Marcinem Wrzoskiem coś tam o tego pięści, żeby coś tam się zmierzyć, jakby na przykład to było MMA tak jak Game Breed robi te organizacje swoją Jorge Masvidal, MMA bez rękawic.
Nie, nie jestem zainteresowany taką walką.
Czyli czyste, normalne MMA, ale z łokciami.
Dokładnie.
No to będzie fajnie, także będziemy czekać na Marcina odpowiedź, na pewno się do tego odniesie. A co do jutrzejszego...
Mam nadzieję. <laughs>
No, ja też.
Siejmy za ziarno, później będziemy zbierać tego plony.
Ale ogólnie myślisz tak, że Marcina mógłby skończyć przed czasem, czy byłyby to pełne 3 rundy?
Nie, że tak, wiesz co, no a nie jest, oczywiście myślę, że ta walka by potrwała 3 rundy, ale nikt nie jest nieśmiertelny, jeżeli by coś dał w pierwszej, drugiej czy trzeciej rundzie, to ja to po prostu zabieram do domu, nie?
Rozumiem. Czyli jest pewność siebie, jest wszystko, jest wyzwanie, także Marcin, czekamy na twoją odpowiedź i z miłą chęcią możesz się nawet odezwać do nas, żeby tą odpowiedź przekazać Grześkowi. Jutro walka z Sebastianem Kotwicą grappling. Sebastian jest znany z tego, że jest bardzo dobrym zawodnikiem brazylijskiego jiu-jitsu, bardzo dobrym zapaśnikiem. Jak do tego się
A ja z czego jestem znany? <laughs>
Teraz jesteś znany z tego, że jesteś radnym, wiesz, to już teraz to już kariera polityczna.
Tak, już dawno minął, masz rację, nie?
<laughs> Nie, ale ja pamiętam, wiesz skąd cię pierwszy raz widziałem? Wtedy ten program taki na TVN Turbo, co leciał.
Tak. No i wtedy się zaczęła tak naprawdę moja kariera sportowa, nie? Wtedy pierwszy raz zrobiło się tak jakby o mnie głośno i od tamtej pory cały czas, wiesz, to jest tak, że widzisz sportowcy, nie? Oni są w piku, nie ma ich, tak samo z youtuberami i nie ma ich, nie ma, nie ma ich. A ja jestem taki kurwa gdzieś tam jeb, miałem swój pik delikatnie, wiesz, i kurwa jestem gdzieś tam na tej przepraszam, nie przeklinam, ale jestem gdzieś tam <laughs> na tej równi. Czasami mi się jeszcze wymknie, no. Każdy mnie zna, więc wiedzą wszyscy, że czasami lubię sobie przeknąć, aczkolwiek otuczam się, ponieważ nie wypada. Jest, no.
Wróćmy do pytania o Sebastiana Kotwicę. Jak przebiegły twoje przygotowania do tego pojedynku? No bo to wiadomo, troszeczkę inaczej trzeba się przygotować niż do takiej walki MMA.
Ja ci coś powiem teraz. Nie przygotowałem się do tej walki w ogóle. Byłem tam na jakimś obozie, ale ten obóz prowadziłem tydzień temu. Ostatnio miałem kampanię radnego, do tego miałem bardzo dużo zawodników swoich do przygotowania, więc ja tak naprawdę przez ostatnie, od ostatniej walki, kurczę, no nie wiem, no nie chcę cię skłamać, no zrobiłem może takich pełnych, gdzie się zmęczyłem z 10 <laughs> treningów, nie? Oczywiście ja na tej sali jestem, musiałem zajmować się tym wszystkim. Ja już na dzień dzisiejszy powiem ci szczerze, że czuję się o wiele lepszym trenerem jak zawodnikiem. Ja już, wiesz co, powiem ci, jeszcze tego nikomu nie mówiłem, ale ja to się już, kurde, chyba wypaliłem. Za dużo tego wszystkiego jest dookoła, żebym, ja już wiadomo, no kariery sportowe jakieś tam nie zrobię, jestem już poza swoim pikiem dawno, zrobię się coraz starszy, ale będę swoje doświadczenie przekładał na swoich podopiecznych i będę ich prowadził, żeby jak najwyżej oni niech się tam Ala trzaskają, że tak powiem. Kochamy to wszyscy. Mam nadzieję, że praca trenera będzie mi wychodziła coraz lepiej. Efekty mówią tak naprawdę same za siebie. A co do jutrzejszej walki, stary, ja tu przyjechałem dosłownie się pobawić, nie? Dosyć, że wyjdę sobie, pokulam się z ziomeczkiem. Ja codziennie robię to u siebie w klubie z różnymi, no, z różnymi ludźmi, wiesz.
A tu jeszcze publiczność.
Ja tutaj nie nastawiam się na jakąś wygraną, przegraną. Ja idę się bawić, wygram to wygram, przegram to przegram, stary. Zarobię jeszcze tam jakieś pieniążki. Wycieczkę zafundowałem, znaczy tutaj jest gala zafundowana do Krakowa, tak, bo jest walka. No, przygoda fajnie.
A słuchaj, jutro też właśnie chyba jakiś twój zawodnik tutaj walczy. Będziesz stał w jego narożniku, czy jednak no, nie dasz rady wtedy jakoś?
Nie, no co ty, spokojnie. Ja tutaj na fanie przyjechałem bez żadnego stresu, jestem na pełnej wyjebce, stary. Pierwszy raz na galę przyjechałem centralnie, żeby się bawić, a nie ciśnienie, że muszę wygrać, nie? Ja tu przyjechałem dosłownie stricte się pobawić. Tak, oczywiście walczy mój zawodnik, on jest solidnie przygotowany, bardzo mocno okres przygotowawczy, przepracowany cały. Jestem z jego przygotowań naprawdę zadowolony, sumienny chłopak. Myślę, że pokażę jutro, na co go stać, mam taką nadzieję. Plan jest do zrealizowania, jestem dobrej myśli.
Ostatnie pytanie, Grzegorz, żeby cię dłużej tutaj nie męczyć, nie zajmować czasu. Walka z rekordzistą. Nie udało się. Spodziewałeś się, że Wojtek Sobierajski okaże się takim mocnym rywalem?
Tak, ja wiedziałem, że jego garda będzie ciężka do przejścia, tylko tam chciałem wygrać, mocno się przygotowywałem, ale nie wiedziałem, że będzie tak ciężko się do niego dostać. Kto z nim walczył, no to wie, że ten dystans jest naprawdę, kurde, na najwyższym poziomie jego. Jak robiłem od razu jakiś przyruch, jego od razu nie było. On to wszystko widział. Walczył ze mną takim ala boksem olimpijskim. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Tam 4 czyste strzały wystarczyły i wygrywasz walkę, tak? Bo ja go nie trafiłem ani razu, tak? Więc naprawdę bardzo dobrze trzymał ten dystans. No wiadomo, to jest boks, bokser. Znaczy może nie spodziewałem się, ale jakby miałem to za uszami, że mogę po prostu przegrać. No i tak się właśnie stało. Jeżeli tutaj Sobierajski ma ochotę na walkę K1 lub MMA, to zapraszam do tańca. Zobaczymy, kto wtedy będzie krzyczał, jak to się mówi? Tylko wygrana.
A ten 27 czerwca znasz już rywala?
Nie, nie, nie. Znaczy jeszcze nie wiem, czy będę walczył, ale tam jakieś pogłoski chodzą, że przymierzają mnie do tej karty walki.
No to w takim razie nie będę może dzisiaj więcej pytał, żebyśmy jutro też mieli o czym porozmawiać.
Iść napić wody. <laughs> Dziękuję bardzo.
Tak jest. Dzięki ci za wywiad.
Bardzo fajny wywiad. Mam nadzieję, że dużo nie przeklinałem, później sobie go przesłucham. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Radny Grzegorz Szulakowski. Zapraszam was na mojego Facebooka, fanpage'a, gdzie założyłem taki profil, który się nazywa Oko Namysłowa, Grzegorz Szulakowski, wasz radny. Tam się będą działy ciekawe rzeczy. Pozdrawiam was serdecznie.
My na pewno zaraz zalajkujemy. Pozdrawiamy. Dzięki, Grzesiu.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.